Cześć. Słuchajcie, dzisiaj spotykamy się w łazience, bo chcę Wam pokazać fajny produkt Power Spray. To jest środek, który idealnie doczyści nam osad z kamienia, zabrudzenia z podkładu, z pudru, z cieni do oczu, z pasty do zębów, osady z mydła. Słuchajcie, on jest w sprayu, jest gotowy do użycia, więc psikam sobie nim zanieczyszczenie, zostawiam go dosłownie na kilka minut, żeby on mógł popracować. Wtedy biorę moje magiczne narzędzie, czyli miedzianą gąbkę i tak naprawdę bez szorowania, słuchajcie, delikatnie tylko zbieram zabrudzenie. Na końcu mogę sobie wypolerować ładnie stroną wykonaną z mikrofibry i tak naprawdę bez szorowania, bez żadnego wysiłku wszystko ładnie schodzi. Słuchajcie, ja tak naprawdę y, sprzątam na bieżąco, y, bo jestem trochę świrem, ale postaram się pokazać Wam chociaż odrobinę różnicy. Tutaj możecie zobaczyć, y, to jest osad z kamienia, jakieś tam zabrudzenia, to jest przed wyczyszczeniem. A specjalnie dla Was wyczyściłam drugą stronę. Zobaczcie sobie, nie ma żadnego zabrudzenia. E, tutaj też wszystko jest ładnie wypolerowane, pięknie się świeci. Korzystając z okazji, że jesteśmy jeszcze w łazience, powiem Wam bardzo istotną rzecz. Wszystkie chemie marketowe, czyli te mleczka do szorowania, one są ok, no bo czyszczą, tak? Nie ma super efektu, ale czyszczą. Ale pamiętajcie o jednej rzeczy. Chemia profesjonalna, ona oprócz tego, że jest przeznaczona do jakiegoś tam zabrudzenia, jest też przeznaczona do tworzywa, które my sprzątamy. Czyli innej chemii będziemy używać do powierzchni chromowanych, innych do powierzchni emaliowanych, bo wtedy my tą powierzchnię, oprócz tego, że ją czyścimy, to też ją zabezpieczamy i pielęgnujemy. Używając zwykłego mleczka marketowego, my nie jesteśmy w stanie tego dostosować do powierzchni, którą czyścimy i przy długotrwałym użytkowaniu po prostu niszczymy sobie te powierzchnie i te powłoki, a lepiej jest, że tak powiem, kupić chemię trzy złote droższą, niż wymieniać za pół roku baterię, bo zejdzie nam cała emalia i, i cały kolor, tak? Także jak jesteście zainteresowani, w komentarzu znajdziecie link do zakupu Power Spray. W zestawie też można go kupić z tą myjką miedzianą, albo można sam płyn kupić. I w następnym filmiku opowiem Wam jeszcze więcej o tych myjkach, bo to też są różne rodzaje i one są też super. Także koniecznie śledźcie naszego Facebooka i bądźcie z nami. Do zobaczenia.